Choć prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński twierdzi, że sytuacja polskiej gospodarki jest dobra mimo półtorarocznego stanu epidemii koronawirusa, to zwykli obywatele tak tego nie odczuwają. Gwałtowny i galopujący wzrost cen nie jest powodem do zadowolenia.
Strasznie drogo, no, widać to po wszystkich sklepach, nie tylko tutaj, ale też Biedronka, inne markety, także ceny bardzo wysokie. No ale to szczegółowo też idzie w żywność, także utrzymanie teraz dzieci, cokolwiek, to jest wszystko cena w górę. Także nawet artykuły dziecięce to wszystko też poszło w górę. Strasznie.
Jest to tragedia.
Generalnie wszystko poszło w górę. Jak się tak wchodzi do sklepu, to te ceny są... Kiedyś się wydawało mniej, teraz za te same pieniądze kupi się zdecydowanie mniej.
Innego zdania jest prezes Glapiński.
Polski wzrost gospodarczy, polski rozwój gospodarczy, także cywilizacyjny, jest uważany powszechnie na świecie za cud gospodarczy. Specjalnie to z przyjemnością mówię i jeszcze raz podkreślam, bo za każdym razem, kiedy używam tego określenia, polski cud gospodarczy, spotyka mnie pasmo złorzeczeń, twardych wyrazów ze strony polityków to normalne, ale także różnego rodzaju obserwatorów i dziennikarzy, że posługuję się takim, że wchodzę na taki wysoki poziom.
Prezes Adam Glapiński tłumaczy, że obecna inflacja ma charakter globalny.
Ta inflacja ma to do siebie, że jest wyższa w krajach, które uniknęły głębszej recesji i rozwijają się najszybciej. Kraje, które najlepiej przeciwstawiły się kryzysowi pandemicznemu, w tym Polska, która ze średnich krajów, nie tych najmniejszych, ze średnich krajów najlepiej tą politykę antykryzysową zastosowała i wyszła z najmniejszymi stratami z kryzysu pandemicznego, no tamte koszty są wyższe. Inflacja jest wyższa w tych krajach, które najszybciej wyszły z pandemii i uniknęły jej większych kosztów.
Jednak ekonomiści z ogromnym dystansem podchodzą do tego, co mówi prezes NBP podczas wystąpień na konferencjach.
Myślę, że rynki finansowe i ekonomiści nie biorą na poważnie wypowiedzi prezesa Glapińskiego, bo co każda wypowiedź, to następna temu przeczy. Tutaj były takie przykłady z ostatniej konferencji prasowej, kiedy mówił, że nawet dziecko wie, że jeżeli inflacja utrzymuje się na wysokim poziomie przez długi okres, no to wiadomo, że stopy procentowe będą podwyższane. Natomiast jeszcze w lipcu mówił, że to byłby szkolny błąd, gdyby te stopy procentowe zostały podniesione. Jest masa takich wypowiedzi z 2019 roku, kiedy mówił, że drożyzny nie było i nie będzie. Na wiosnę tego roku jeszcze zakładano, że inflacja będzie w okolicach celu inflacyjnego, troszeczkę powyżej, w okolicach 3%, a tu widzimy, jak teraz mówi, że szczyt tej inflacji będzie przypadał na styczeń 7%.
Ale też znowu inni członkowie Rady Polityki Pieniężnej, też dzisiaj są głosy, które mówią, że to będzie raczej 9%. Z Ministerstwa Finansów mówią, że w tym roku jeszcze będzie 8%. Więc myślę, że rynki finansowe już i ekonomiści machnęli ręką na to, co mówi prezes Glapiński i po prostu bardziej sugerują się rzetelnymi analizami.
Alicja Defratyka należy do tych osób, które przewidują, że inflacja może osiągnąć wynik dwucyfrowy i to już po nowym roku.
Bo nie ma też czynników, które by sprzyjały temu, żeby ta inflacja tak zaczęła jakoś gwałtownie teraz spadać. Teraz mamy 6,8. Ja też zaznaczę, że to są wstępne szacunki. Ta inflacja, która będzie podana ze szczegółowym rozbiciem 15 listopada, może się okazać, że już za październik będzie 7%. Ta inflacja we wrześniu, która była ze szybkich szacunków, była poniżej tej inflacji, która później została ogłoszona przez GUS, więc ja myślę, że ta inflacja teraz będzie jeszcze rosła, a od nowego roku wchodzą bardzo wysokie podwyżki cen prądu, no i wchodzi Polski Ład, a Polski Ład ma duży impuls proinflacyjny.
Dlatego ekonomiści uważają, że decyzja Rady Polityki Pieniężnej, na czele której stoi Adam Glapiński, była mocno spóźniona w kwestii podniesienia stóp procentowych. Krok ten bowiem zwolni inflację dopiero za kilka miesięcy.
Takie decyzje powinny były zapaść już kilka miesięcy wcześniej o podwyżce stóp procentowych. Teraz to jest gaszenie pożaru i teraz faktycznie te ruchy zaczynają być nerwowe. To, o czym była mowa na początku, że ten wzrost stóp procentowych teraz jest stosunkowo wysoki, wyższy niż spodziewał się tego rynek, ale on wynika trochę właśnie z takiego gaszenia teraz pożaru. I te decyzje, które podejmuje Rada Polityki Pieniężnej, one nie są widoczne, jeżeli chodzi o oddziaływanie na inflację, tu i teraz. One są bardziej widoczne dopiero po około 3 kwartałach.
Podniesienie stóp procentowych odczują za kilka miesięcy także posiadacze kredytów mieszkaniowych.
To zależy od tego, czy kredyt jest na 300 tysięcy, 400 czy 500 tysięcy. Natomiast no to są te wzrosty w zależności od tego, na ile kto ten kredyt brał, że to może być 100 złotych więcej, 200, 300, a nawet jak ktoś brał kredyt na milion, to i na jeszcze więcej. Więc taka rata kredytu wzrośnie, licząc średnio ze 200 złotych i faktycznie to będzie odczuwalne w portfelach tych osób, które kredyty brały.
A jaki związek mają ze sobą inflacja i podniesienie stóp procentowych?
Ogranicza się poprzez stopy procentowe, właśnie przez to, że kredyt jest droższy, ogranicza się tą konsumpcję w gospodarce. Jak ta konsumpcja jest mniejsza, No to siłą rzeczy producenci, sprzedawcy się do tego dostosowują. Skoro ludzie będą wydawali ciut mniej pieniędzy, no to oni nie mogą tak w nieskończoność tych cen podnosić, no bo kto będzie to kupował, skoro tych pieniędzy jest mniej.
Kiedy zatem możemy spodziewać się ustabilizowania sytuacji na rynku i zatrzymania podwyżek?
Jest wiele takich czynników zewnętrznych, które jest ciężko przewidzieć, biorąc też pod uwagę pandemię i to, jak to wszystko będzie wyglądało w najbliższych miesiącach. Jedna rzecz, której się spodziewam, no to jest w najbliższych miesiącach jeszcze spory wzrost inflacji, natomiast zakładam, że te podwyżki stóp procentowych, zakładam, że będą kolejne, tego też spodziewa się rynek, że to podnoszenie stóp procentowych faktycznie będzie miało wpływ za te około 3 kwartały, więc nawet jeżeli ta inflacja dojdzie do tej dwucyfrowej na początku roku, to w kolejnych miesiącach, czyli tam już zakładając druga połowa roku, czy nawet drugi kwartał przyszłego roku, zakładam, że ta inflacja będzie powoli spadać.
A klientom pozostaje póki co płacić i płakać.